Yo widzowie, z tej strony Mokry na pleciarz, a ze mną jest.
Kamala, witam serdecznie.
Witam, w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie piątą, szóstą?
Szóstą.
Szóstą misję fabularną w grze Sniper Elite 2 Remastered.
Now I knew how to get away.
V2 Remastered.
Tak, i
One true shot from the
To jest ten
dzisiejsza misja.
flat tower is command tower.
seks odcinken.
Tak, to będzie seks odcinkiem, dokładnie tak.
Wieża Tiergarten.
To musi być, wiesz, to musi być z takim akcentem, wiesz.
Nie umiem mówić po niemiecku.
Tiergarten! Nie pytaj, skąd umiem ten akcent.
Jestem zbyt dużym kasztanem na to, żeby mówić po niemiecku. Nie, nie lubię tego języka.
Widzę, że radzisz sobie lepiej niż 4,7 w misjach po cichu.
<laughs> No, oczywiście.
Dobra, to co, jak w hita Proszę.
Przepraszam bardzo, a kto tutaj...
Zamknij się.
Ale kto strzela?
Nie wiem. To idę popenetrować.
No ale oni już nas wykryli. Jak to się stało?
Nie wiem, jak się to
Powiem ci, raszowanie ze snajperki, celowanie takie jak tym kontrolem to jest mocne, nie?
Nie wierzę w to.
Kto cię trafił?
Sniper na mnie dostał strzał w nogę i se stoi. Dostał strzał w nogę i se stoi. Czaisz to?
To niezły jest agent. Gdzie on jest?
Dosłownie pode mną. Dostał strzał w nogę i normalnie tak się złożył jak scyzoryk, a on se stoi.
No tak, no przecież to jest taka moc kuli, że to by ci nogę mogło nawet urwać.
No. Ale krwawi gracze.
Nie wiem, czy ja dobrze idę? Dobrze.
Biegnij.
No jestem, Pysiu.
No nie, ja pamiętam tą misję, to jest ta z tym kolcem, ale go wygenerował. Już taką bułkę składał.
No pewnie, dostał taką bułę.
Ja bym się złożył.
Jakby to przeżył, to by była parodia.
Ty widziałeś tą cutscenkę, czy nie?
Nie.
Widziałeś, jak złe nogę została?
Nie.
A to żałuję. Jednym strzałem
Pięknie.
sniper okrągły strzała
<laughs> No właśnie, nie wiem, to jest parodia, naprawdę.
Ja chyba byśmy się idealnie wpasowali do wojska.
My do wojska? Dlaczego?
No bo ty drugiego.
Ja sobie wypraszam, ja jestem bardzo niemądry. No.
Dobra, granatę.
Ja bym jak w CS-ie z biodra napierdzielał.
To.
<laughs> Z kałacha.
No, pewnie.
No pewnie, a co, śmiesz we mnie, misiu, wątpić?
A jak mu stoi?
Co?
Jak stoi mu.
Karabin. Nie ma stania.
Tylko mi może stać.
Dokładnie. Kiedy ze mną nagrywasz? Znaczy co?
Właśnie w tym momencie stoi właśnie.
<laughs> Aj, kurde. Leżę. Nie, nie podnoś mnie, nie podnoś mnie. Nie, no jeszcze te lagi. Nie, ja pierdolę. Nie, nie mam siły do tej gry. Aha, już leżę całkowicie, super.
Widziałeś mój plan?
Wiedziałem, powiem ci, pięknie to zrobiłeś, aż nie chciałem się odzywać, żeby nie psuć tutaj. Kurde.
Jest tu ktoś na lewo?
Ech, na lewo nie.
Bo wcześniej byli. O, wykonaj 10 reanimacji partnera w trybie współpracy. Długo. O, cześć.
Prawo, prawo, prawo.
To co teraz po cichu?
A ja nie wiem, obojętne mi.
No to wyłącz się tak po cichu.
Was in Prenzlau geschehen ist? Ja. Keine Überlebenden.
Dobra, czekaj. Dobra, patrzysz tego
Ich hoffe, dass unsere glorreichen Kommandanten einen Plan haben.
Którego mam zdjąć?
Denn ich habe keine Ahnung,
Lewego czy prawego?
Lewy.
wie lange wir noch aushalten können.
Czekaj, jest trzeci, jest trzeci. Jak trzeci się odwróci, to strzelamy, ja biorę tego prawego. Dobra, odwróć się.
Pozdro.
Jest jeszcze jeden.
<laughs> Widziałeś, co on robił?
Nie?
Chłop się zaciął, szedł w nieskończoność w schodek i wywalone totalnie, że jego koledzy nie żyją, nie?
A, no.
Ja pierdzielę, przecież ta gra to jest krab. To jest krab najwyższej wagi. Najcięższej, przepraszam. Co tu się odwala w tej grze? No przecież to jest jakieś nieporozumienie, no.
Czym się eliminuje ręcznie? Mam amunicję.
Dobra, leżę. <laughs> Pierdzielę. Jak się wyłącza F5, no.
Ta, no.
Teraz poczekaj, bo...
No to chyba tyle było z tego pocigu, tak? A nie, to
Gdzie mamy iść teraz, powiedz mi?
On the roof.
No dobrze, ale którędy?
Come on, to me.
Ale jak mam iść do ciebie?
Szybko. <laughs> Hello there.
No dzień dobry.
Dzień dobry, Piotrusiu. Oczywiście.
Siema, ja miałem być Jacuś, a ty Tomuś.
A no to siema ja. O, tą gangbang mają.
Troszeczkę.
Potem.
<laughs> Ale ich wyjaśniasz, powiem ci.
Strzelam do niej szybko, tak jak
Jak professional sniper.
jesteśmy też szybko
Dokładnie. Co?
Musimy iść na lewo w dół. Ty już przyszedłeś?
No?
Ich kriege den! Sicher das Gebiet!
Okej. No w dół.
Nie wiem, o czym mówisz, ja czyszczę górę. No gdzieś po las.
A na to się strzela.
No znaczy, no ja też wiem, bo to jest popularny mem, no.
No tak, tak. No. Dobra, takie jest. Dzisiaj Polska z chłopakami sobie sika przegrywamy.
Fajnie, fajnie. Gratuluję. Dobra, prowadź. Ja idę za tobą.
Dobra.
To jest twoja seria. Prowadź.
Czekaj, ja tu byłem plecy.
A jeden ma oczy kobry. Dobra, nikt nie słyszał.
No nie, to faktycznie nie strzelił. Czekaj, nie biegnij, bo tam czterech będzie. Dwóch mamy na dachu.
No ale co ty mówisz? Patrz, możemy już wejść. Posuwałem drzwi, przepraszam, nie chciałem.
Zobaczymy, jak twoja wybranka życiowa się dowie.
Nie dowie się. Myślę, że ona to obejrzy.
No, zaproszę ją na Facebooka i wyślę ten filmik.
Ona cię nie zaakceptuje.
Dzięki, nikt mnie nie akceptuje.
<laughs> Oni te mordy mają z jakiegoś plastiku albo plasteliny, no przysięgam, no popatrz na nich.
Czy to jest cała wylewka? Tak. Czekaj, jak mam staminę, to walę mu brzucha w niego. Tylko muszę go odkryć.
No niech się wychyli dziad.
No, ja strzelam jak coś, a ty poprawiasz, jak nie trafię.
<laughs> A gdzie on jest?
Ja go mam. Aha.
Nieważne, poprawiłem sobie
No to teraz wypierdzielamy. Opuść obszar. Opuszczam.
No może się spuszczam.
Można. Żelazne płuca to chyba jak zabijesz odpowiednią ilość wrogów skupieniem.
Mam 5 ammo samy. To sniper.
No to dobrze, on całą armię styknie.
Dobra, walę z BR na blisko.
Dokładnie. Tak trzeba żyć.
Kurde, i tak do walenia chyba.
Ja to się zastanawiam, gdzie mamy iść w ogóle. No bo się nawet nie zdążysz skitrać, no co za gówno, no. Ta gra w ogóle nie daje szansy żadnej.
Ja dosłownie bez amunicji jestem w tym momencie, nie?
Możesz mnie podnieść? Ja jestem za osłoną.
Muszę się upewnić, że to nie problemu. Wysiadł.
Ja coś w ogóle ma śmieszną twarz. Jakoś taką, nie, ona nie pasuje do powagi sytuacji.
Staram się czegoś.
Mogliby tu takiego gigaczada zrobić jak Ghosta w Modern Warfare.
O, patrz,
No czajesz kimś takim być sniperem? Kurde, to ja bym grał od razu.
mówiłem mojemu Ghosta w Halloween.
Niedobrze.
No robię to Ghosta. Jeszcze. Dobra, jolo. Jolo. Tak, robię to. Robię to.
A gdzie ty jesteś?
I did it.
Aha. No to pięknie.
Tak się właśnie w to gra.
Tak się w tu gra, uczcie się.
Dobra.
Kasztan. Ej, co jest?
No koniec misji.
Ale czemu staliśmy w jakiś... <laughs> Dobra, nieważne.
Nie wiem. W takim razie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!
Yo.